Ej, C R C na bicie. Człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap. Ej. Człowieka rozpoznasz czynami. Chory rap. Ej, terror, terror, terror. Nie kurwa error, tylko terror. <laughs> Terror. Ej. Terrorkracja. Kiedyś była pierdolona biurokracja. Kiedyś ludzie narzekali, ale coś załatwiali. Dziś jest horror zwany terrorkracją. Przyjeżdżasz do urzędu, a one cię odsyłają do internetu. Każą ci się zarejestrować i daleki termin bukować. Kurwom się nie chce pracować, ale wypłaty pobierają. Choć w pracy w chuja walą. Niewiarygodne, co ta pandemia zrobiła. Ludziom życie utrudniła, a tych pierdolonych szmat z urzędu nauczyła, jak się ludzi z kwitkiem odsyła. One kurwy siedzą przy kawce i się uśmiechają przy kretyńskiej gadce. Rozmawiają, jaki to nakład pracy mają. Ludzi tym rozśmieszają, bo się kurwy naprawdę opierdalają. Kurwa, to niewiarygodne. Kiedyś pracowały i mimo kolejki każdego przyjmowały. Ludzie załatwić wszystko zdążali, a dziś jak dobrze trafisz za tydzień w urzędzie, może coś załatwisz. A dziś jak dobrze trafisz, może w urzędzie coś za tydzień załatwisz. Biurokracja, biurokracja, to się im opłaca. Biurokracja, człowiek coś załatwia, choć papierki wypełniał, choć godzinami w kolejce spędzał. Pierdolona biurokracja, pstryk, pandemia. Biurokracja w terror się zamienia. Terrorkracja, terrorkracja, urzędnik cię spławia, wirusem się zasłania. Pierdolonym wirusem się zasłania. Sprawy osobiste do załatwienia. Każdy człowiek ma swoje zmartwienia. Wstaję rano, jadę załatwić coś w urzędzie. Człowiek myśli, że jak pojedzie z rana, dobrze będzie. Wiem, że jak pewnie stać i tak będę w kolejce. Pod drzwiami szok, siedzi pierdolony odźwierny, jebany strażnik miejski. Kurwa myśli, że ma władzę. Pyta się, czy miejsce było bukowane, czy przez internet miejsce było zarezerwowane. Mówię do niego: przecież obostrzenia są luzowane. On mówi, że bez rezerwacji sprawy nie będą załatwiane. Daje wizytówkę i porady, żeby dzwonić i się dowiadywać. Zaraz numer wykręcany przez jakieś kurwisko, telefon odebrany. Żadne przekonania ją nie interesowały. Jej ciekawe spostrzeżenia i zapewnienia, że miejsc w tym tygodniu już nie ma. <laughs> Nie ma kurwa miejsc w tym tygodniu. Biurokracja, biurokracja, to się im opłaca. Biurokracja, człowiek coś załatwiał, choć papierki wypełniał, choć godzinami w kolejce spędzał. Pierdolona biurokracja, pstryk, pandemia. Biurokracja w terror się zamienia. Terrorkracja, terrorkracja, urzędnik cię spławia, wirusem się zasłania. Pierdolonym wirusem się zasłania.
Moje wnioski wyciągnięte w urzędach już nigdy normalnie nie będzie. One się przyzwyczaiły, pracować oduczyły. Zrobiło się dla nich bardzo wygodnie. Nie pracują już na szybkiego, bo nie przejmują się kolejką. Zamiast na przykład czterdzieści osób przyjąć, dwadzieścia rejestrują. Tylko to, co robiły tygodniami, będzie rozkładać się w czasie miesiącami. One niczego nam nie będą ułatwiały. Zapomnij, żeby pomocną rękę do ciebie wyciągały. Interesują się tylko kawami i plotami. Z góry nas tak będą traktowały. Z łaski nas obsługiwały. Kurwy zapomniały, że dzięki nam pracę dostały, by ludziom załatwiać sprawy pomagały. Ale dziś urzędy zapomniały, po co kurwa powstały. Ej!